Witajcie, moi kochani, na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. Już z nowym rokiem ruszam również z krótkimi filmikami dla Was, żebyście mogli w taki mroźny, zimny, śnieżny, zimowy dzień działać, tworzyć już fajne dekoracje na zbliżającą się wiosnę. Powolutku, małymi kroczkami ona już tupta do nas. Więc my sobie w domu będziemy dziergać piękne dekoracje już wiosenne, wielkanocne i będziemy później już mieli dużo fajnych rzeczy, żeby sobie zrobić piękne dekoracje w domu, przed domem, czy na prezent komuś. Kochani, ja dzisiaj właśnie z tej okazji, z wiosennego, pięknego dnia, dzisiaj <laughs> właściwie nie jest wiosenny, jest zimowy. <laughs> Mroźny, zimowy i biały. Ale sobie już tak optymistycznie chcę trochę nastroju poprawić i zaczynam wymyślać jakieś fajne zajączki. Zajączki już pod kątem takiego, zajączki w ogóle i baranki, zajączki, baranki, gąski to tak traktuję wiosennie. Nie tak stricte wielkanocne, ponieważ mi się właśnie tak tutaj na łonie natury, wiejsko-sielsko, jak chodzę teraz na spacery, to też widzę, jak kicają gdzieś tam wkoło pól, lasów i cały czas je gdzieś tam widzę. No i tak mi się właśnie kojarzą właśnie z taką, jak wiosna przychodzi, to one w ogóle na tej trawie non stop łobuzują, rozrabiają takie młode zajączki, więc ja sobie zawsze tak sobie kojarzyłam wiosnę z tymi właśnie zajączkami, jakimiś barankami, kuskami, jakimiś takimi właśnie zwierzętami, które sobie już deptają po ogrodach, wkoło sielskiej, wiejskiej chaty. Więc kochani, nie przedłużajmy. Ja dzisiaj pokazuję Wam szybki, fajny sposób na zrobienie zajączka. Potrzebujemy do takiego zajączka po prostu taki drucik, zwykły drucik, nie musicie mieć jakiegoś takiego drucika, to jest zwykły drucik do kwiatów sztucznych. Po prostu kupuje się go na pęczki, ale można również w szpuli kupić jakikolwiek macie, ale taki 1, 8, 2, 2, 2, 2,5 to już jest, 2,5 to już jest maks. Tu mam sznurek jutowy i dużo mam go, więc będę go długo, długo używać, ale możecie też również taki sznurek wszędzie kupić. No i oczywiście sianko. Sianko tutaj po prostu już nawet takie zwykłe ze sklepu zoologicznego. Zobaczcie, już mam tutaj takie drobniutkie sianko. Nie potrzebujemy grubego, długiego siana, bo tutaj właśnie cieniutkie, im mniejsze, tym lepsze. Więc kochani, ja tutaj teraz pokazuję, jak zrobić fajnego zajączka, więc krok po kroku pokazuję. Oczywiście troszkę przyspieszeń będzie, bo byśmy za długo robili, więc działam i pokazuję, jak to się po kolei robi.
Więc zaczynamy od malutkiego tułowia. To będzie mały zajączek, bo oczywiście większe też będą, ale nie dzisiaj. Dzisiaj pokazuję małe, żebyście szybko załapali i żebyście sobie już teraz w wolnej chwili, w tym czasie właśnie mroźnej zimy posiedzieli w domu i podziałali właśnie z takimi zajączkami. Więc tutaj na samym dole, żeby to będzie zajączek siedzący, więc żeby on sobie siedział fajnie, to musimy mu taką dupkę zrobić do siedzenia. Więc tutaj troszkę więcej siana na samym dole i jedziemy ku górze i zrobimy, tak jak zawsze kiedyś pokazywałam te zajączki w różnych filmikach, robimy teraz powolutku do góry. I teraz robię główkę, taką ładną, okrąglutką zrobię główkę od razu przy tych moich końcówkach. Upletę sobie taką właśnie okrąglutką, fajną, z takim pyszczkiem, troszkę fajnym zajączkowym. Zawsze zostawiam sobie właśnie te wąsiki, żeby dorzucić tutaj sianka i zrobić uszka. Ale ja również dorzucam dwa druciki, bo chcę takie porządne, soczyste uszy zrobić, dlatego mogłabym jeden drucik dorzucić, ale stwierdziłam, że dam takie mocne usztywnienie, żebyśmy mogli sobie z tymi drucikami tutaj różne formy robić. Więc tutaj teraz dokładam sianka, zobaczcie, dwa druciki, nic z nimi nie robię, nawet ich nie łączę, tylko dorzucam tutaj po prostu sianko do moich uszków. Nie trzeba dużo tego sianka, tak żeby tylko fajnie zakryć moje druciki.
No i zobaczcie, czyż nie słodkie? I teraz już najłatwiejsza część, bo tułów mamy zrobiony. Możemy sobie fajnie ułożyć uszka z naszego płapołuszka. <laughs> Widzicie, jak fajnie będzie wyglądał. I teraz robimy łapki górne i dolne. Też do każdej łapki dorzucam po dwa druciki, bo to są dosyć miękkie druciki, więc chcę, żeby były sztywniejsze. Do każdej łapki dodaję po dwa druciki i zaraz pokazuję, jak składam. Łapki są proste, po prostu obtaczam taki oto podwójny drucik. Można po prostu 2,5, ja nie mam takiego. I zakręcam sianko w koło. Mogą być grubsze, chudsze. Ja robię tutaj chudsze i coraz grubsze na górze z taką nawet bombeczką, taką łapką. Więc działa. No i moi kochani, zobaczcie, zrobiłam sobie już taki tułów mojego kicusia. Przepiękny, słodki. Można tutaj sobie poobcinać nadmiar jakichś wystających źdźbeł, żeby tak estetycznie to wyglądało. Zrobiłam tutaj taki, widzicie, jakby trochę spłaszczony ten tułów, bo zrobiłam cztery takie patyczki z drucikami. Takie same, jedne troszkę chudsze, drugie trochę większe, bo to mają być łapki, a to będą nóżki. I zaraz mocuję. Mam jeszcze taki ogonek i wąsiki. I to wszystko mocuję i zaraz zobaczycie, jaki będzie piękny zając. Ale to dzisiaj w odcinku nie jest koniec, więc oglądajcie jutrzejszy odcinek i zobaczycie, co będę z tym zajcem jeszcze robić. To nie wszystko, więc oglądajcie. A teraz mocuję. Wszystko na klej na gorąco, więc jest łatwe mocowanie. Szersze takie, o, to są stópki, a tu są takie łapki. Więc tutaj sobie z boczku robię takie jakby troszkę zagłębienie i wlewam klej i wrzucam tutaj moją łapkę. Żeby nie było widać kleju, to właśnie fajnie, żeby tam do środeczka to wsunąć, do sianka.
I tak ładnie też estetycznie to wygląda. O, mamy jedną. Niech się wklei i teraz drugą. Moi kochani, dzięki temu, że druciki powkładałam w uszka, w łapki i w nóżki, to mogę formować mojego zajączka jak tylko chcę. Zobaczcie, wygięłam mu łapki w różny sposób, mogę go formować teraz i zrobić fajną dekorację z takiego zajączka. Mogę go posadzić na jakąś szafkę, na jakąś komodę, ale ja jutro jeszcze z tym zajączkiem nie skończyłam. Ja jutro pokażę Wam, co fajnego z tym zajączkiem jeszcze zrobimy. Jakąś ciekawą dekorację. Oczywiście to właśnie będzie efekt fajny, końcowy, bo jeszcze fajnie go udekoruję i zrobię cały aranż. Więc kochani, ja dzisiaj pokazałam Wam, jak zrobić fajnego zajączka, więc siedźcie w domu, jak nie chcecie wychodzić na mróz i dziergajcie takie zajączki. Nie będę przed świętami Wam wysyłać, nie będę. <laughs> Ale na sklepie oczywiście będą. Jak ktoś nie ma czasu, to po prostu może sobie takiego zajączka zamówić, ale on jeszcze będzie fajniejszy, więc jutro będzie filmik, jak go dekoruję. A tymczasem pokazuję zbliżenie mojego pięknego zajączka i bardzo serdecznie dziękuję za wspieranie, za polubianie i za subskrypcję i widzimy się już jutro. Do zobaczenia! Pa!